Panie, ile to pojedzie? Yy, siemanko, witamy w kolejnym odcinku i od razu premiery, premiery, jeszcze raz premiery. Na warsztat dzisiaj bierzemy hit sprzedażowy Yamahy i jedną z bardziej oczekiwanych premier w tym roku, czyli Yamaha Tracer dziewięć. Przed nami Tracer dziewięć oraz wersja dziewięć G T. Oglądajcie. Standardowo muszę tu wstawić wzmiankę o e, żebro subach, czyli żebramy o to, żebyście nam klikali. Pozwala nam to rozwijać nasz kanał. Jeżeli po prostu fajnie nam, Wam się ogląda nasze, nasze odcinki, no to na pewno będzie to dla nas fajna, cenna informacja. Także zostawiajcie suba. Będziemy w tym roku na pewno nakręcać znacznie więcej materiału, nie tylko o Yamasze, ale o szeroko pojętej motoryzacji. Różnego rodzaju testy też będziemy przeprowadzać, jeżeli tylko pogoda się lekko zrobi bardziej wiosenna. Wracając do Tracera dziewięć. Oczywiście najbardziej topową, przepraszam, może nie topową, bo topową wersją jest G T dziewięć G T plus, ale najbardziej popularną wersją jest oczywiście wersja G T. Jest to taki fajny środek wyposażeniowy, ale też odpowiednio dobrze uplasowany motocykl cenowo. Jeżeli chodzi o nowy model, masa ludzi już się nakręciła, że ten motocykl ma dość kontrowersyjny przód, ponieważ we wszystkich modelach Tracerów dziewięć Yamaha zastosowała nowej generacji oświetlenie. Trudne jest to, że jakby nie można nigdy zadowolić wszystkich. W poprzednim Tracerze klienci bardzo często narzekali na to, że świeci się jedna soczewka, a czemu nie świecą się dwie? Tu mi sąsiad zwraca uwagę, że mi się żarówka przepaliła w motocyklu. Tu natomiast tych soczewek jest po prostu pierdyliard, więc tutaj i świecą symetrycznie i jest ich na tyle dużo, że nikt na pewno nie pominie tego motocykla, mijając go gdzieś w mieście czy na trasie. Oczywiście, jeżeli chodzi o światła, są bardzo mocno rozbudowane. W górnej części znajdują się światła pozycyjne. W dolnej części mamy panel świateł mijania, doświetlanie zakrętów oraz światła długie. Te światła różnią się w zależności od wersji. Wersja G T posiada, można powiedzieć, standardowe, bardzo dobre światła. Natomiast wersja G T oraz wersja G T plus ma bardzo innowacyjne światła, matrycowe światła, które dzięki tej kamerze potrafią wycinać obiekty, które mijamy, które się pojawiają z naprzeciwka, więc mamy wielką łunę światła, która oświetla nam całą jakby przestrzeń przed nami i wycina nam samochody tak, żeby auta nie były oślepiane, żebyśmy nie musieli tych świateł zmieniać za każdym razem, jak mijamy jakiś samochód, tylko ta y, matrycowa, te, te, ta kamera, która W matrycowy sposób wycina nam tą przestrzeń przed nami, zadba o to, aby to oświetlenie było idealne. No jest to naprawdę technologia, której no nie spotkaliśmy do tej pory w motocyklach, no w motocyklach Yamahy już w ogóle, więc jest to coś, czego nie możemy się doczekać, aby to przetestować. Podejrzewam, że będzie to, jak wszystko w Yamasze, działało świetnie, działało genialnie. E, oczywiście tego typu rozwiązania no, wymagają rozbudowanej konstrukcji tego przodu, czyli właśnie poza tymi panelami tutaj mamy również tą kamerkę, która analizuje przestrzeń przed nami. E, motocykl na pewno zdecydowanie lepiej wygląda na żywo niż na zdjęciach, więc nie obawiajcie się, odwiedźcie dealera, przyjedźcie do nas, zobaczcie ten motocykl na żywo, przejedźcie się testówką i wtedy ocenicie dopiero, czy model poprzedni był dużo ładniejszy, a ten się w ogóle nie nadaje, bo uważam, że absolutnie nie. Jest to po prostu postęp, rozwój, zmiana technologiczna e, i według mnie bardzo, bardzo na plus, bardzo to poprawi bezpieczeństwo jazdy. Ale zostawmy już ten przód. Tutaj, tak jak wstępnie powiedziałem Wam co do różnic, tutaj nie mamy tych matrycowych świateł, natomiast w wersji G T i w wersji G T plus te światła już występują. Pokrótce przedstawimy Wam, jakie są różnice między wersjami. Nie będziemy przechodzić tutaj do szczegółów związanych z silnikiem, ponieważ no, jest to standardowa C P trójka, moc się nie zmieniła, mamy sto dziewiętnaście koni mechanicznych. Jedyna zmiana jaka jest, to oczywiście Euro pięć plus, więc pewne zmiany w komputerze związane z emisją spalin, jak również oczywiście wydech, który posiada dwie sondy lambda, więc niestety ponownie nie podejdzie Wam sportowy wydech z modelu poprzedniego. Chociaż kształtem będą identyczne, mocowaniami będą identyczne, dwie sondy lambda niestety nie połączą się z wydechem sportowym z poprzedniego modelu. Jeżeli chodzi o różnice, standardowo wersja G T i wersja G T plus, przede wszystkim różnica w zawieszeniach. Zawieszenie półaktywne, tak samo jak w poprzednim modelu w wersji G T i w wersji G T plus. Tutaj zawieszenie klasyczne, w pełni oczywiście regulowane, natomiast regulowane manualnie. Dodatkowo wersja G T posiada kufry boczne i uwaga, w tym modelu już został zastosowany keyless, czyli oczywiście kluczyk zbliżeniowy, który pozwala nam na uruchomienie motocykla dzięki obecności kluczyka w pobliżu. Działa to o tyle fajnie, że kufry boczne, które są w standardzie, są połączone z tym keylessem, więc dzięki temu możemy sobie uruchomić kufry za pomocą przycisku. Ale aby to zrobić, musimy obejść motocykl od strony nóżki. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Ponieważ jest tutaj zastosowany taki guziczek blokady.
Po wciśnięciu blokady ym, działają nam kufry boczne, czyli możemy sobie kufer otworzyć. I tutaj też bardzo fajna rzecz, y, na którą warto zwrócić uwagę, więc zapraszam ponownie. Otwieramy kufer boczny i tutaj voila, światełko. Mamy lampkę LEDową, która nam podświetla zawartość kufra. Petarda. No są to takie drobiazgi, które naprawdę e, według mnie bardzo są cenione e, w praktyce. I oczywiście release, otwieramy sobie kuferek, zabieramy go ze sobą. E, Natomiast po odblokowaniu kufrów ten kufer cały czas jest aktywny co do otwarcia, więc tutaj wciskając sobie open możemy ten kufer otworzyć. Więc jeżeli tak chcecie kufry zabrać do hotelu, sobie rzucić w lobby, to musicie wziąć kluczyk mechaniczny i zamknąć kufry, aby nikt do tych kufrów się nie dostał niepowołany. Natomiast oczywiście e, funkcjonalność tych kufrów się nie zmieniła, jest tak samo jak poprzednio, czyli bardzo szybki sposób montażu, jak również oczywiście bardzo e, fajna konstrukcja. Do kufrów wchodzi kask integralny, powiedzmy rozmiaru M, kufry oczywiście pływające, e, więc nic się nie zmieniło poza tym właśnie keylessem. Odchodząc od motocykla, chcąc zabezpieczyć te kufry, naciskamy kłódkę, powodując, że jest to zabezpieczone i teraz już nawet z kluczykiem w pobliżu nie otworzymy tych kufrów, ani ich nie zdejmiemy. Poza kuframi bocznymi, które są w standardzie, macie możliwość zainstalowania sobie kufra centralnego, również z keylessem. Wtedy oczywiście jest nowa płyta, nowa nakładka keylessowa i nowy kufer keylessowy. E, oczywiście jest to kufer, który jest w takiej samej cenie jak kufer standardowy, więc nie jest to trzykrotność ceny kufra normalnego, więc plus dla Yamahy, że nie kosztuje to jakiejś kosmicznej ceny. Co dalej, jeżeli chodzi o wersję G T? Oczywiście stacyjka zbliżeniowa, naduszamy, przekręcamy i włącza nam się zapłon. Nowością w Yamasze w każdym Tracerze dziewięć jest wyświetlacz i w obu wersjach, i w wersji G T, w wersji G T plus, jak również i w wersji podstawowej. Mamy tutaj duży siedmiocalowy wyświetlacz ciekłokrystaliczny, kolorowy, który pokazuje wszystkie, wszystkie potrzebne funkcje. Oczywiście mamy również możliwość wyboru tematów tego wyświetlacza, o tutaj, tak żeby wy-, zrobić go bardziej czytelnym, to jak w Tracerze G T Plus z poprzedniego sezonu, a tu są tematy już, już nowe, tak jak w, po prostu w tym najnowszym modelu. I to, co, na, na co wiele osób czekało, uwaga, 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 wersja G T i wersja G T Plus ma elektrycznie regulowaną szybę. Także w końcu nie jest to mechaniczna regulacja, tylko mamy tutaj elektryczną regulację. Więc super, szyba w tym maksymalnym położeniu jest wyższa od szyby akcesoryjnej w Tracerze w wersji zwykłej, więc jest to na pewno bardzo, bardzo duży plus. No wysuwa się, widać ten odcinek jest bardzo, bardzo wysoki, więc no, na pewno poprawi niesamowicie komfort podróżowania. E, oczywiście jeżeli chodzi o takie wyposażenie jak tempomat, to standard. W wersji G T nie posiadamy aktywnego tempomatu. Nie ma tutaj radaru, jest tutaj zaślepka, która to miejsce zasłania. Dopiero w wersji G T plus taki radar występuje. E, jeżeli chodzi o szybki powrót do wersji podstawowej, tu oczywiście, tak jak wspomniałem, nie mamy kufrów bocznych, nie mamy półaktywnego zawieszenia, nie mamy quick shiftera, który tutaj już jest i w wersji G T i G T plus jest to quick shifter tej trzeciej generacji, czyli niezależnie od położenia gazu te biegi możemy sobie wrzucać. W tej wersji taki quick shifter możemy sobie dokupić. Dodatkowo, co mnie troszeczkę zaskoczyło, w wersji podstawowej nie mamy mm, możliwości wgrania nawigacji na wyświetlaczu. Czyli nie ma aplikacji Garmin. Tutaj, mimo tego, że wyświetlacz jest duży, jest czytelny, wyświetlacz możemy komunikować sobie z telefonem komórkowym, widzieć komunikaty, kto dzwoni i tak dalej. Niestety nie ma funkcji, nie ma funkcji nawigacji. Więc nawigacja dopiero od wersji G T oraz wersji G T plus. Przechodząc jeszcze do wersji G T, ale to już jakby niezależnie od wersji, to jest po prostu to, czego brakowało. Chyba F J R miała taką rzecz wcześniej w swoim motocyklu, czyli schowek na telefon. Petarda, no prosta rzecz, a jak łatwo tutaj człowieka uszczęśliwić. No i oczywiście wersja G T i G T plus posiada U S B już w standardzie, natomiast wersja G T taki schowek posiada, ale w tym schowku jest miejsce na U S B, które po prostu musimy sobie dokupić. I wtedy standardowo podpinamy to pod wiązkę, e, motocykla, pod, e, gotową instalację i wtedy takie U S B możemy sobie zastosować. Choć oczywiście jedno U S B w standardzie w każdym z tych motocykli jest U S B C, które jest pod wyświetlaczem, więc takie do obsługi oczywiście, em, telefonu, nawigacji z telefonu i tak dalej. E, co do obu tych wersji, e, oczywiście, e, będzie pojawiała się wersja ze zautomatyzowaną skrzynią biegów i będzie występowała w każdym z tych wariantów, a wersja G T plus będzie występowała tylko w wersji ze zautomatyzowaną skrzynią biegów. Oczywiście Yamaha tą skrzynię biegów y, ukierunkowuje jako taką wersję topową i e, najbogatszą, e, w najbogatszym wyposażeniu każdego z tych modeli. Dlatego wersja Y A M T dla wersji G T będzie wyposażona jeszcze w parę fajnych dodatków, jak na przykład podświetlony przełącznik ym, nawigacyjny, ten joystick. Tak samo będzie system wspomagania, ym, jakby blokady cofania się motocykla na wzniesieniu, czyli y, będzie system, który będzie wyłapywał kąt ustawienia motocykla i blokował hamulce, tak żebyśmy przy ruszaniu nie cofnęli się motocyklem, żeby on się nam nie stoczył. I to będzie w wersji G T, w wersji Y A M T, czyli z tą zautomatyzowaną skrzynią biegów. Oczywiście, jeżeli chodzi o wersję G T plus, poza radarem będziemy tam mieli również czujniki ciśnienia w oponach, oczywiście też podświetlenie przełączników, system blokady cofnięcia się motocykla na wzniesieniu. Będziemy również mieli nowej generacji łańcuch, który będzie w jakiejś specjalnej technologii, która będzie powodowała dużo większą trwałość tego łańcucha, poprawione, poprawioną wytrzymałość, rzadkie smarowanie, no i też rzadką wymianę. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. To też jest nowością ze strony Yamahy. Pierwszy raz jest to wykorzystywane. Oraz to, co, na co też bardzo czekamy, nie wiemy jeszcze, nikt z nas tego jeszcze nie widział, czekamy na G T plusy. W lusterkach będzie informacja o pojazdach w martwej strefie. Zaświeci nam się w narożniku lusterka żółty komunikat, który będzie o, informował o tym, że ktoś w martwej strefie się znajduje. No petarda, jest to na pewno taki game changer co do bezpieczeństwa jazdy. Już przez, nie będzie trzeba, chociaż oczywiście wszystkim zalecamy, obracanie się przy zmianie pasa, sprawdzanie, czy w tej martwej strefie nikogo nie ma, ale na pewno ten system będzie nas o tym informował, tak jak w samochodach. Rewelacja. Oczywiście to będzie musiało być połączone z jakimś systemem monitorującym, z jakąś kamerą oraz też oczywiście lusterko będzie musiało zawierać instalację elektryczną, która przez kierownicę puszczona będzie gdzieś ten sygnał do tego lusterka wysyłała. Więc będzie to dość zaawansowana i dość skomplikowana technologia, ale też ten motocykl ma taki być. Ma być topową wersją wyposażoną w najbardziej wypasione detale, najbardziej wypasione elektroniczne rozwiązania, które w motocyklach do tej pory nie były stosowane. Jeżeli chodzi o ogólnie ten motocykl, to zaprezentuję Wam, jak te światła wyglądają. Przedstawimy, jak one się uruchamiają. Oczywiście nie jesteśmy w stanie teraz wymusić działania tej soczewki, działania tej matrycy. Natomiast po odpaleniu motocykla Zapalają nam się oczywiście światła pozycyjne, światła mijania i tu widzimy doświetlanie zakrętów, światła, które rzucają tutaj nam światło na bok. Włączamy światła długie i tu oczywiście dopala nam się ta dolna część i ona ma oświetlać właśnie bardzo dużą przestrzeń, no i ładnie nam wycinać e, przeszkody przed nami, nadjeżdżające samochody, samochody, które nas poprzedzają i ma to no, działać świetnie. Zobaczymy, sprawdzimy, czekamy, aż będzie możliwość wystartowania tym motocyklem w trasę i sprawdzenia tego. Oczywiście, jeżeli chodzi o elektronikę, poza tymi dołożonymi rzeczami, tutaj też dużo się nie zmieniło względem poprzedniego modelu. On już, poprzedni model, on już był świetnie wyposażony, czyli oczywiście mapowanie silnika, kontrola trakcji, kontrola slajdu, cornering A B S, I M U, które też kontroluje położenie motocykla i tak dalej, i tak dalej. To wszystko można powiedzieć, że już jest w Yamasze standard. Wersja podstawowa, no to na pewno jest motocykl, który jest skierunkowany do, według mnie do, do sportowej jazdy, niekoniecznie turystycznej, do jazdy szybkiej, do jazdy dynamicznej. Motocykl wygląda pięknie i jest sporo tańszy. Ta różnica teraz zrobiła się jeszcze większa, ale to dlatego, że faktycznie w tym motocyklu w wersji G T dostajemy znacznie więcej. Jeżeli chodzi o ceny tych motocykli, i tu ponownie dla Yamahy duży ukłon, ceny Tracera w wersji dziewięć G T to sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset złotych na, na luty dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli to jest taka sama cena jak Tracera dziewięć G T z poprzedniego sezonu przed wszystkimi tymi wyprzedażami. Jeżeli chodzi o Tracera w wersji dziewięć, to jest pięćdziesiąt cztery tysiące pięćset złotych, więc mamy tutaj świetną maszynę poniżej pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, co uważam, że jest naprawdę genialną opcją dla osób, które szukają motocykla uniwersalnego, a te wszystkie gadżety, no niektórzy nie potrzebują, e, ich do szczęścia, więc jest to na pewno fajne rozwiązanie. G T plus, tutaj oczywiście skrzynia Y A M T i cena powyżej osiemdziesięciu tysięcy. Natomiast jeżeli ktoś jest gadżeciarzem, dużo podróżuje, zależy mu na bezpieczeństwie, to naprawdę warto. Szczególnie, że ta zautomatyzowana skrzynia biegów robi niesamowitą robotę. To wszystko. Oczywiście na pewno zapomniałem o wielu rzeczach, które są w tych motocyklach zastosowane. Jak tylko ym, sezon wystartuje, zaczniemy testowanie, zaczniemy testy drogowe, zaczniemy sprawdzanie tych rozwiązań w praktyce i będziemy aktualizować nasze materiały, żeby jak najwięcej informacji na temat tych motocykli Wam przekazać. Oczywiście przypominamy, że jeżeli szukacie swojego wymarzonego motocykla, zapraszamy do skorzystania z formularzu kontaktowego, który znajduje się w opisie filmu. Chętnie skontaktujemy się z Wami, aby pomóc Wam w wyborze swojej wymarzonej, cudownej maszyny. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do zobaczenia.